W trakcie rozbierania silnika postanowiliśmy sprawdzić nasz układ wtryskowy. W tym celu oddaliśmy wszystkie jego sprzęty do firmy Dakro Regeneracja. Co zostało sprawdzone? Otóż pompa wysokiego ciśnienia C R, gdzie tutaj mam właśnie rezultat tego, jak zostały wykonane pomiary i wiemy, że pompa jest sto procent sprawna. Oprócz tego zostały sprawdzone wszystkie wtryskiwacze, a także, co jest ciekawostką, zawór, który się mieści tutaj, a dokładniej ten, bo został wymieniony. Dlaczego? Dlatego, że okazał się jednak niesprawny. Został zamontowany zawór oryginalny Boscha, dzięki czemu silnik będzie pracował jak należy. A teraz ciekawostka, zobaczycie, jak przebiegały prace, podczas których zostały sprawdzone nasze elementy w firmie Dakro.
Przed testem na maszynie wtryskiwacze myjemy w myjkach ultradźwiękowych, żeby sprawdzić, czy końcówka nie jest podpuchnięta oraz nie pchać sadzy w maszynę. Po wymyciu wtryskiwaczy w myjce ultradźwiękowej sprawdzamy oporność cewki, czy jest sprawna, czy da się ją zregenerować. Tak jak widać, ta cewka nie nadaje się, więc wtryskiwacz nie będzie można go zregenerować. Po umyciu wtryskiwaczy i sprawdzeniu elektrycznie cewek następuje test na maszynie, w którym sprawdzane są przelewy i dawki na różnych obciążeniach wtryskiwacza. Po teście wtryskiwacza na stole ponownie sprawdzamy oporność cewki, czy trzyma parametry. Podczas wstępnej weryfikacji pompy common rail C P cztery najpierw musimy zobaczyć, czy pompa nie jest zatarta. Więc w tym celu ściągamy głowicę i sprawdzamy stan rolki i wału. Tutaj widzimy, że wał i rolki nie są zatarte, więc pompa będzie można ją stestować na maszynie. Test pompy C P cztery na maszynie przebiega w sposób określony przez producenta. Wszystkie dawki zgadzają się z dawkami producenta i na tej podstawie badamy, czy pompa jest sprawna, czy jest niesprawna.
Żeby sprawdzić zawór D R V z listwy wysokiego ciśnienia, najpierw trzeba sprawdzić pod mikroskopem, czy sitko jest drożne i nie ma na nim opiłków. Jeżeli sitko jest czyste i nie widać na nim żadnych opiłków, zawór D R V testujemy na maszynie.
Cały układ został sprawdzony, wszystko jest teraz już sprawne, założone na aucie. Ze swojej strony możemy Wam bardzo polecić firmę Dakro, dlatego że rzetelnie podchodzą do swoich usług. Wszystko jest wykonane tak, jak być powinno, obsługa jest bardzo miła. Dodatkowo, jeżeli powołacie się na B M W Wójtowicz Garage, to na pewno uzyskacie jakieś rabaty, więc serdecznie polecamy. No i co? Niedługo usłyszycie, jak to pracuje w aucie. Z naszej strony w tym odcinku to tyle i widzimy się do następnego. Cześć!